14 marca udaliśmy się na demonstracje tatarskie, wtedy w Bielogorsku, chyba z 30 km od Symferopolu odbywała się jedna z największych. Bielogorsk to było jakieś 40% Tatarów plus Ukraińcy i to było jedno z nielicznych miejsc na Krymie, gdzie Tatarzy z Ukraińcami stanowili absolutną większość. To też obrazuje, że Krym naprawdę jest rosyjski w tej chwili. To jest etnicznie znalezienie miejsca, gdzie Rosjanie nie są większością, jest trudne. Symferopol 70%. Tak? Nie, Sewastopolu mogę się mylić, ale to są, tak, chyba Symferopol to jest chyba ponad 70, a Sewastopolu chyba ponad 80% Rosjan. Bakczysaraj nawet gdzieś Tatarów około 30%, to jest nadal około 30-40. Rosjan jest prawie tyle samo w Bakczysaraju. Właśnie w tym Bielogorsku, w którym mamy to 40% Tatarów, ponad 4000 ludzi wyszło na drogę. Zrobił się taki pas 500 metrów do kilometra wtedy, to naprawdę robiło wrażenie, ci wszyscy ludzie tam. I to był taki ostatnia taka wielka demonstracja, w sensie taki pokaz siły, znaczy siły. Ci ludzie potrzebowali tego, w ogóle to była różnica, bo gdy były te demonstracje rosyjskie, to tam byli mężczyźni głównie, to byli ta samoobrona, to były uzbrojone bojówki, to była taki pokaz takiej siły fizycznej, a tutaj były w dużej mierze kobiety, dzieci, mężczyźni, jakiś gość z flagą turecką był. Głównie te flagi tatarskie, ukraińskie powiewały, ludzie tymi autami jeździli z flagami, była taka atmosfera takiego specyficznego pikniku, gdzieś tam w cudzysłowie przez te łzy jakby, że Ukraina jedyna, już tak powolutku do nich docierało, że to jest takie bardziej symboliczne, już to nie ma wielkiego znaczenia. Ale była faktycznie kompletnie inna atmosfera. Wtedy też była taka sytuacja, że jakieś rosyjskie auto, prawda, z flagą rosyjską pojechało prowokować i zajeżdża, nie? I tam ludzie już praktycznie chcą samosąd robić, bo najpierw chcą pogonić, a tą flagę i tam wsadza, nie? Prowokuje. Ludzie się rzucają na to auto i wtedy to, co jest bardzo charakterystyczne dla muzułmanów, te struktury rodzina bardzo ważna, może nie klanowe, w przypadku Tatarów też, no ale tam rodzina jest bardzo ważna i starszyzna jest najważniejsza. Ci starsi wzięli i odciągali tych młodych, zostawić to auto, oni się posłuchali, odpuścili po chwili. I ten ruski, no mówię ruski, tutaj z pogardą, bo jeśli ktoś wjeżdża w ten sposób, prowokuje, to mówię, trzeba być idiotą. Nie wiem, czy on chciał być jakąś ofiarą tej aneksji i tej zmiany państwowości Krymu, nie wiem. No ale odjechał, puścili go. Ale naprawdę warto było zobaczyć tą demonstrację. My tak wysiedliśmy w środku, praktycznie jechaliśmy marszrutką. Nie wiem, czy wtedy jechaliśmy do Feodozji? Nie, po prostu chcieliśmy do Bielogorska pojechać. Tak, po prostu do Bielogorska, potem weszliśmy w centrum. Ale tam w centrum praktycznie nic ciekawego nie zrobiliśmy, połaziliśmy, ale ta demonstracja, ten ostatni taki pokaz siły, naprawdę dużo ludzi, fantastyczne. Dużo też zdjęć z tej demonstracji, mam zdjęcia sobie lecą na tym moim jedynym obiektywie, który wziąłem na tamtą podróż. Potem wróciliśmy do Symferopola i zaczęło się ganianie, bo tu referendum, nagle referendum 16 marca, trzeba zrobić akredytację dzisiaj. I to było bardzo Ciekawe, bo Wojtek może i by to ogarnął, ale faktycznie był problem, żeby to zrobił, bo nie miał tam kontaktów, nie wiedział jak, o co chodzi i tak dalej. Po drugie Wojtek bardziej po ukraińsku gadał, a tam jednak rosyjski był w użyciu. Na Krymie ukraiński to rzadkość. No i mówię, dobra, czekaj, dzwonię do Pabla i się pytam, Pablo, ty jak z tą akredytacją? On mówi, dobra, ja jestem tutaj, jestem w tym budynku, to było takie radio tam na szczycie i to tutaj się robi. Potem jeszcze tam było latanie, Wierchowna Rada, że potem znowu to radio nie było do końca jasne, my tam wbiliśmy chaos, tam ekipa TVN-u była, pamiętam, bluźnił go, że kurwa barany, czy tam to było już następnego dnia, ale ogólnie chaos kompletny. Trzeba było jakieś dokumenty wysłać, których ja nie miałem. I wtedy Wojtek, dobra, dzwonił do tego swojego radia WNET-u, żeby mu wysłali te wszystkie dane tego radia. My tam jakieś badziewie, bo ja mówię, ty słuchaj, koncesja. On mówi, jaka koncesja? To jest radio internetowe. I co, nie macie koncesji? Nie. Na radio internetowe nie potrzeba koncesji. Może i lepiej, bo nienawidzę tych regulacji i się cieszę, że nie potrzeba. Ale faktycznie żadnego dokumentu jakiegoś takiego, po prostu radio internetowe. Poszliśmy na to i mówię, Wojtek, ty weźmy na to wbite. No to wbity Ryczek, nie Piotr Ryczek poszedł wtedy na tą akredytację. Potem w kontekście, teraz jak patrzę z perspektywy tego pobytu w Donbasie i pewnych osobistych spięć, to <laughs> jest to dla mnie bardzo ironiczne, kto ma wiedzieć, ten wie, o co chodzi. Ale ogólnie poszliśmy z tymi dokumentami, udało się, Pablo wtedy pomógł z kim gadać, tam w ogóle taka młoda dziewczyna, bo pamiętam, że inni trafiali na inną, już trochę gorzej była. Ta młoda dziewczyna ogarniała angielski, ruski, niemiecki, po chińsku chyba nawet z kimś gadała, coś mi się tak wydaje. No kompletny odpał, nie wiem jak ta dziewczyna ogarnia, taka młoda, ładna, sympatyczna, 10 rzeczy naraz robiła. Więc była taka atmosfera tego chaosu, bardachu, ale jakoś te akredytacje szły, gdzieś oni je wydawali, potem mówię, następnego dnia się poszło i te akredytacje się odbierało. No, w ogóle chyba pod koniec tego dnia oglądałem telewizję, rosyjską propagandę, bo po to się ogląda, czy była i ukraińska, i rosyjska, i nasza propaganda, wszyscy kłamali odnośnie Krymu. Ukraińcy pokazywali Krym jako jakieś straszne miejsce, tam mordują każdego dnia, krzywdzą, codziennie po 10 trupów, strzelają tych żołnierzy, że ludzie się boją. Brednie, Krym jakoś funkcjonował, tam czasem ja sam uciekałem, prawda, to wiem, ale była ta atmosfera, był strach, kogoś tam pobili, ale to było nakręcane przez Ukraińców. Na Krymie się nic strasznego tak naprawdę nie działo poza jednostkowymi przypadkami, które może nawet były poza kontrolą absolutnie władzy rosyjskiej. O tym mówię, że Krym mógł po swojemu to robić. No oni to nakręcali. Rosjanie oczywiście mówili, że tam ich nie ma i jest spoko. <coughs> Ale bardzo dobrze pamiętam, wtedy były te demonstracje w Charkowie, tam zginęły chyba dwie osoby ze środowisk proukraińskich. Konkretnie się tam tłukli i Rosjanie, wiesz, pokazują ten materiał tak bardzo agresywnie, że kijowska junta, że majdanowcy, właśnie to majdanowcy, nie że Ukraińcy, nie że normalni ludzie, tylko majdanowcy, żeby ludziom była ta konotacja w głowie, Majdan, faszyści, naziści.
Majdan przegrał na koniec. No kurczę, jak można coś takiego powiedzieć? Dwóch ludzi zginęło, po prostu demonstrowali, okej, potłukli się potem, ale zginęło dwóch ludzi. Majdan przegrał. Jaki Majdan? Gdzie, co? Mi to się w głowie nie mieściło. Wtedy był taki kubeł tej wody, takiej propagandy, że w pewnych miejscach przesadzają. Bo wiecie, są stacje jakieś NTV, z których nawet Rosjanie się śmieją, że to jest kpina. Kiedyś to było w miarę obiektywne ponoć, a teraz to stała jedna z lepszych tu propagandowych Putina, takich, że lecą po całości, tam w ogóle nawet nie wysilają się, lecą wszystkie kłamstwa. No ale my oglądaliśmy Rosję 24 i właśnie w Rosji 24 coś takiego poszło i to było takie strasznie przykre, pamiętam. No, żeby wiedzieć tą różnicę w propagandzie. Obie strony kłamały, ale Rosjanie jednak robili to więcej, lepiej. Wybierzcie sobie słowo, no, kto jak woli, no, ale momentami było naprawdę przerażająco to słuchać.